Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw między innymi Po raz siódmy odbyła się nocna jazda ratowników. Zakończyła się rewitalizacja rymanowskiego rynku. trzydziestu pięciu wystawców zaprezentowało swoją ofertę podczas Jasielskich Targów Pracy, Edukacji i Kariery. W minioną sobotę odbyła się siódma edycja nocnej jazdy ratowników. W tym roku zbierano pieniądze na rehabilitację pięcioletniej Mai z Potoka. Dziewczynka choruje na mózgowe porażenie dziecięce.
Maja ma pięć lat. Urodziła się jako wcześniak z problemami, z problemem oddechowym i stąd wystąpiło u niej niedotlenienie okołoporodowe. No, po diagnostyce okazało się, że została u niej uszkodzona część mózgu, która odpowiada za ruch, więc dlatego Majka ma problemy z samodzielnym poruszaniem się, chociaż na, na tym etapie, na którym teraz jesteśmy, jest już w stanie radzić sobie przy chodziku, w, w takim specjalistycznym oraz przy założonych specjalistycznych ortezach na nogi, no jest w stanie zrobić kilka kroków samodzielnie.
W czasie imprezy udało się zebrać do puszek kilkadziesiąt tysięcy złotych, ale nie jest to jeszcze ostateczna kwota, ponieważ w najbliższych dniach na konto Fundacji Pierwsza Pomoc mają wpływać pieniądze między innymi od służb ratunkowych. W sumie w tym roku na parkingu Orlen Południe w Jedliczu pojawiło się sto sześćdziesiąt osiem pojazdów służb ratunkowych.
To nie tylko samochody, ale też i kłady. Łódkę mamy po raz pierwszy, nawet tutaj akurat bieszczadzkie, bieszczadzkie W O P R przyjechało do nas, więc przekrój tych pojazdów jest przeróżniasty i przekrój służb też jest bardzo szeroki, bo od Straży Pożarnej, która jest najliczniejsza, mamy też tutaj bardzo liczne grono policji. No, w tym roku jedziemy akurat dla Mai, czyli córki policjanta, więc dlatego też policjantów mamy bardzo dużo. Mamy bardzo też dużo wojskowych i mamy bardzo dużo ratowników medycznych.
Tradycyjnie w programie imprezy znalazły się pokazy między innymi ratownictwa technicznego w wykonaniu strażaków ochotników z Rogów i Żarnowca oraz specjalistycznej grupy ratownictwa wysokościowego J R G Krosno.
Ciężko to opisać. Człowiek jest bardzo szczęśliwy z tego powodu, że dużo osób chce pomóc, że przychodzą specjalnie, poświęcają swój czas. A z drugiej strony może gdzieś czuje się pewne zakłopotanie, że jednak, że angażuje się aż tyle osób.
Punktem kulminacyjnym imprezy był przejazd samochodów służb ratunkowych. Trasa wiodła przez Jedlicze, Dobieszyn i Krosno.
Zakończyła się rewitalizacja rymanowskiego rynku. W ramach wartej sześć i pół miliona złotych inwestycji przebudowany został układ komunikacji pieszej i kołowej. Pojawiły się też nowe nasadzenia. Prace modernizacyjne trwały dwa lata.
Chcieliśmy dużo zieleni i tej zieleni jest więcej niż do tej pory było. Myślę, że już te trawniki, które się zazieleniły, te donice kwiatowe, które są, ale jest i dużo drzew nasadzonych w samym centrum tego rynku. One jak się rozwiną, jak urosną, to rynek rymanowski się zmieni i będzie taki bardzo przyjazny dla ludzi.
Pojawiła się także nowa fontanna, wykonano murki oporowe, schody oraz dużą wiatę przystankową. Dodatkowo mieszkańcy i turyści mają do dyspozycji więcej miejsc parkingowych.
Myśmy starali się, chcąc wyjść naprzeciw tym wszystkim, którzy tutaj prowadzą też i działalność, żeby nie zmniejszyć miejsc parkingowych, żeby w obrębie tego rynku zachować przynajmniej tyle miejsc, ile było do tej pory. Jest tych miejsc parkingowych więcej, ale też zmieniliśmy organizację ruchu. Ona będzie jeszcze troszkę poprawiona, w związku z tym w czerwcu myślę, że zostanie zatwierdzony nowy projekt organizacji ruchu, który był poddany konsultacjom lokalnego samorządu, ale i policji, i znawców tematyki drogowej i ruchu drogowego, i myślę, że to już będzie takie optymalne rozwiązanie.
Przez ostatnie dwa lata tutaj jeździłem, no to faktycznie w remoncie było, było ciężko zaparkować, ale dzisiaj nie stanowiło jakiegoś problemu dla mnie.
Ogólnie sądzę, że jest naprawdę bardzo ładnie zrobiony.
Uważam, że jest dużo ładniejszy niż był wcześniej. Te fontanny też są bardzo ładnie zrobione.
Za dużo tego betonu, za dużo tego, tej, tej, tego kamienia. Tak moim zdaniem.
Lepiej, bo dawniej to tylko taka budka była mała, a teraz jest taki.
Można się schować przed słońcem.
Zgadza się.
Inwestycja w siedemdziesięciu pięciu procentach została sfinansowana ze środków unijnych. trzydziestu pięciu wystawców, firm, instytucji i uczelni wyższych zaprezentowało swoją ofertę podczas Jasielskich Targów Pracy, Edukacji i Kariery. Wydarzenie adresowane było do młodzieży szkolnej, studentów oraz osób poszukujących pracy.
Liczymy tutaj na, na rozmowy z młodymi ludźmi, nie tylko z młodymi, ale z ludźmi, którzy też obecnie pracują, ze względu na to, że cały czas poszukujemy też nowych ludzi do pracy. Wiele, wiele zawodów tutaj oczywiście jest branych pod uwagę, jak produkcja, jak montaż, jak obsługa maszyn, jak technolodzy, operatorzy, bardzo wszechstronnie.
Szukamy pracowników zarówno na wydziały produkcyjne, do kontroli jakości, pomocników operatora, operatorów, operatorów wózków widłowych, pracowników do działu jakości. Oferujemy również płatne praktyki wakacyjne zarówno dla absolwentów szkół średnich, jak również dla studentów i absolwentów studiów.
w okresie czerwiec-wrzesień. Mamy również ciekawą ofertę do działów sprzedaży.
Myślę, że na takich targach ja i moi rówieśnicy oczekujemy fajnych i ciekawych ofert pracy na pewno i po prostu chcemy zapoznać się, jakby nawet, jakbyśmy nawet nie chcieli iść na studia, bo nie każdy ma chęci na studia iść. E, jakie są oferty pracy tutaj u nas w Jaśle, czy tutaj w powiecie.
Targi zorganizowało miasto Jasło w partnerstwie z Jasielskim Stowarzyszeniem Przedsiębiorców.
Zgromadziliśmy tutaj zarówno przedstawicieli przedsiębiorców, jak też szkoły ponadlicealne, licea, szkoły średnie, ale też uczelnie wyższe.
Zgłoszeń było więcej niż mamy do dyspozycji miejsc. Są też firmy z okolicznych miast. W sumie na tej hali jest dzisiaj trzydziestu pięciu wystawców. Zdecydowana większość to firmy oferujące atrakcyjną pracę, staże, praktyki. Są też uczelnie wyższe, głównie techniczne, z Krosna, z Rzeszowa, z Krakowa i parę firm doradczych, edukacyjnych.
Hala Jasielskiego Mosiru podzielona została na dwie strefy, edukacyjną oraz warsztatową. W strefie warsztatowej goście odwiedzający Jasielskie Targi Pracy, Edukacji i Kariery mieli okazję porozmawiać między innymi z profesjonalnym trenerem biznesu.
Przede wszystkim chcemy, żeby ci, którzy poszukują pracy lub też zamierzają zmienić swoje obecne zatrudnienie, mogli się tutaj zorientować, na co mogą liczyć, podnieść swoje kwalifikacje, ale też w ramach indywidualnych spotkań z doradcami dowiedzieć się, co mamy im do zaoferowania.
Wydarzenie zorganizowano w ramach projektu Jasło Moje Miasto, Mój Dom. W Krośnie uruchomiono kolejny darmowy sklep dla uchodźców z Ukrainy. W lokalu przy ulicy Kolejowej obywatele Ukrainy mogą za darmo dostać żywność i ubrania dla dzieci i nastolatków.
Йшли випадково увиділи.
Przypadkowo?
Так, przypadkowo.
No i jakieś prezenty dla...
Да, то, взяли, та, подкошулік, та, банани, та. Dziękuję bardzo.
Darmowy sklep prowadzi Fundacja Wielkie Serce dla Dzieci.
Zainteresowanie jest bardzo duże, bardzo dużo rodzin się zgłasza. Przyje- jak przyjechali, wiadomo, że był czas zimy, przyjechali w zimowych rzeczach, w tym co byli po prostu, więc teraz jest taki czas zmiany garderoby, szukają właśnie lżejszych, lżejszych ubrań, odzieży i przede wszystkim zmiany obuwia. Dużo dzieci poszło do szkoły, do przedszkola, więc tu też są bardzo duże potrzeby.
Są zadowoleni, wdzięczni, bardzo dziękują. Miałam taką sytuację, że właśnie odwiedziła mnie mama, która jest w siódmym miesiącu ciąży. Gdy uciekała, to był pięć, piąty miesiąc. Nic nie miała dla swojego przyszłego dzidziusia, więc tutaj skompletowała sobie wyprawkę, była szczęśliwa, zadowolona bardzo. Także to są takie wzruszające momenty.
Fundacja prowadzi także punkt z żywnością i odzieżą przy ulicy Franciszkańskiej. Lokal przy ulicy Kolejowej udostępniło Regionalne Centrum Kultur Pogranicza.
Pracę dwóch jasielskich artystów, Piotra Betleja i Bogdana Samborskiego, można oglądać w Muzeum Regionalnym w Jaśle. Spotkanie to pierwsza wystawa czasowa w odnowionych wnętrzach siedziby Jasielskiego Muzeum.
Bardzo nam zależało na tym, żeby to była taka jasielska wystawa, bo chcieliśmy rzeczywiście, żeby całe Jasło miało ochotę przyjść na to otwarcie muzeum po remoncie. Dwóch artystów, artysta malarz Piotr Betlej i rzeźbiarz Bogdan Samborski, obaj związani z Jasłem. Piotr w Jaśle urodzony, wyjechał od dwudziestu lat, mieszka w Paryżu. Bogdan odwrotnie, urodził się we Wrocławiu, ale od trzydziestu lat mieszka, pracuje w Jaśle. Jeden maluje, drugi rzeźbi. Doskonale nawzajem się uzupełniają.
Piotr Betlej nazywa siebie malarzem figuratywnym. W swoich obrazach łączy świat rzeczywisty z tym, jaki mamy w marzeniach i snach. Jest absolwentem Uniwersytetu Ludowego we Wzdowie. Zajmuje się również rysunkiem, rzeźbą, sztukaterstwem i ceramiką.
Moje prace są pracami figuratywnymi i w zasadzie no, nawet jeżeli ja coś przekażę od siebie, to i tak każdy tak naprawdę znajduje coś, coś swojego i, i, i czyjeś interpretacje tak samo są, są fajne. Nie, niekoniecznie jest mój przekaz, niekoniecznie dociera do, do innych.
Jest to malarstwo na pewno, które y, przyciąga, y, ale które też wciąga, któremu warto poświęcić trochę więcej czasu na przestudiowanie różnych elementów y, i dopiero wtedy odczytujemy całą historię.
Drugi artysta, Bogdan Samborski, ukończył Wydział Rzeźby Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych. Zajmuje się realizacją rzeźb między innymi w ceramice i kamieniu. Interesuje go przede wszystkim forma ludzkiego ciała.
Ta wystawa w ogóle jest podsumowaniem pewnego okresu mojej twórczości, ponieważ jest to ostatnie pół roku działalności. Gdzieś osiemdziesiąt procent prac właśnie powstało w ciągu tych pięciu, sześciu miesięcy. O tej wystawie już z Piotrem wiedzieliśmy od trzech lat, bo przed remontem mieliśmy mieć wystawę, ale okazuje się, że dostali dofinansowanie i mógł być remont muzeum i w związku z tym byliśmy pierwsi w kolejce na, na tą wystawę. Jeżeli mam powiedzieć szczególnie o jakiejś jednej pracy, to jak gdyby nie o samej Ukrainie, o wojnie w Ukrainie, tylko raczej o tej sytuacji, którą naszych przyjaciół w Ukrainie spotkała i między innymi na wrażeniach tej, tej tragedii tego narodu właśnie tutaj <laughs> jest taka postać, którą, czy to ma być żołnierz rosyjski, czy ukraiński, nie ma znaczenia. Jest to, to tragiczna postać danej tragicznej sytuacji, która Ukrainę spotkała.
Wystawa będzie prezentowana do trzydziestego sierpnia.